Jak ta twarda gumowa piłeczka może pomóc Ci na zmarszczki czoła i na opadającą powiekę? Zaraz Ci to pokażę, ale zanim polub mój profil, bo dzielę się tutaj informacjami na temat naturalnych sposobów dbania o urodę, jakich nie znajdziesz nigdzie indziej. Kładę piłeczkę na ziemi i rozmasowuję nią stopę. Najpierw spontanicznie, we wszystkie strony, chwilkę. Piłeczka jest twarda, gumowa, ma średnicę około 3 cm. Kupisz taką w sklepie medycznym, w sklepie zoologicznym albo w sklepie z zabawkami. Może to być też piłeczka kauczukowa. A potem idziesz sobie środkiem pod stopą i naciskasz na piłeczkę co centymetr i przesuwasz. I znowu. Im mocniej naciśniesz, tym będzie bardzo bolało. I jeszcze stopa. I teraz przechodzimy na wewnętrzną krawędź stopy. I znowu robimy to samo. Przesuwamy co centymetr i przyciskamy. I potem przechodzimy na krawędź zewnętrzną. I robimy znowu to samo. Ale boli. Potem jeszcze pod paluszkami. Niech to przyciśnięcie trwa tak 10 sekund, 20. Tak. I na końcu dla przyjemności znowu spontanicznie. Przy okazji, jeśli tylko macie możliwość, to chodźcie boso po trawie, po ziemi, po lesie, bo to jest <laughs> bardzo, bardzo zdrowe. A w jaki sposób to pomaga na wygładzenie czoła i opadającą powiekę? Otóż właśnie rozmasowałyśmy sobie i rozluźniłyśmy taśmę powięziową tylnią, która rozpoczyna się tutaj nad brwiami, biegnie do czubka głowy i potem z tyłu po całym ciele, aż pod stopy. I taśma powięziowa działa tak, że mięśnie są ze sobą połączone, jedne w drugie włożone jak w pończoszkę. I skurcze w stopach, nierozluźnione stopy podają jak domino napięcie aż tutaj. I to na przykład powoduje opadanie powiek. Jak możemy rozluźnić tą część? Między innymi masując stopy taką oto niewinną piłeczką.